Wprawdzie połowa grudnia, ale w tej chwili w naszym mieście i gminie trwa taka intensyfikacja prac, dlatego że zarówno pogoda pozwala, jak i terminy, które no w tej chwili praktycznie dobiegają końca, chcemy maksymalnie wykorzystać. No dzisiaj jest taki fajny dzień, dlatego że montowany jest most pieszy, który łączy targowisko z ulicą Kościuszki. Bardzo estetyczny, wykonany w dużej mierze z naturalnego afrykańskiego drewna, z materiału bardzo trwałego, tak trwałego jak metal. W tej chwili jeszcze nie możemy ocenić jego ostatecznego wyglądu, dlatego że będzie za moment całkowicie zmontowany i wtedy też będzie oświetlenie oraz inne elementy dekoracyjne, ale już w tej chwili widać, jak ładnie ten most tutaj się prezentuje. Bogatynia, można dzisiaj już powiedzieć, uporała się z kwestią promes i wydatkowania środków. Mogę śmiało powiedzieć, że wydatkowaliśmy 95% zaplanowanych środków w ramach promesy z MSWiA, czyli Rezerwy Celowej Skarbu Państwa, a to z kolei pozwala nam na skuteczne ubieganie się o środki w roku przyszłym.